Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Ostatni film z syropem z imbiru i cytryny wzbudził Waszą ciekawość i zainteresowanie, dlatego postanowiłem, że tak powiem, pociągnąć serię dalej. Dziś przygotujemy naturalny antybiotyk na odporność i grypę oraz syrop z cebuli na kaszel i katar. Zapraszam. To zaczynamy od syropu z cebuli. Jest on bardzo banalny w przygotowaniu i składa się z niedużej ilości składników, bo tak naprawdę z dwóch. Z cebuli, no jak to syrop z cebuli, i z cukru. Cukier możecie oczywiście zamienić na miód. Przygotowanie jest jego banalnie proste, a zastosowanie jest naprawdę ogromnie przydatne dla zdrowia, dlatego że cebula posiada witaminę C, ale też posiada dużo substancji bakteriobójczych, które potrafią zabić bakterie, które są odporne na antybiotyki. Najczęściej stosowany jest przy przeziębieniu, przy katarze, przy kaszlu. Nasze babcie najczęściej stosowały właśnie na kaszel. Dlatego przygotowanie nie potrwa długo, a naprawdę warto go zrobić i warto spożywać w takim okresie jesienno-zimowym, a już gdy jesteśmy przeziębieni, to bankowo musicie go używać, szczególnie właśnie przy kaszlu i przy katarze. Także kroimy sobie cebulę w półplastry albo w plastry. Wszystko zależy od tego, w jakim pojemniku robicie ten syrop i jak macie dużo miejsca. Ja robię sobie dzisiaj w takim słoiku, kroję sobie w półplastry, bo jest wygodniej układać, więc najpierw sobie pokroimy cebulę, oczywiście wcześniej pobraną, w półplastry i za chwilę będziemy ją sobie przekładać spokojnie tutaj do naszego słoika. Zaraz będziemy wszystko robić. Dobra, gdy cebulę mamy pokrojoną, to tak naprawdę jesteśmy już na finiszu naszej dzisiejszej pracy z tym syropem. Teraz przekładamy sobie wszystko do naszego słoika. Tak jak widzicie, układamy warstwę cebuli, dajemy dwie łyżeczki cukru na cebulę i układamy kolejną warstwę cebuli. Jak Wam się rozpadną półplastry czy plastry, to nic złego. Najważniejsze jest to, żeby cukier zakrywał tę cebulę. I czynność powtarzamy do momentu, aż skończą nam się składniki. Zapytacie mnie, kiedy syrop będzie gotowy? Tak naprawdę następnego dnia. Jeżeli robicie go w południe, po południu, wieczorem, nieważne. Musicie zostawić go w ciepłym miejscu na przynajmniej tam 10-12 godzin, żeby cukier czy miód zrobił swoje, żeby cebula puściła syrop, a w zasadzie to sok, i żeby cukier lub miód zrobił z tego syrop. Jest podobna zasada z przygotowaniem tego, jak we wcześniejszym filmiku Wam pokazywałem syrop z cytryny i imbiru, tylko że tamten jest bardziej na odporność, a to jest bardziej na przeziębienie, szczególnie na kaszel. Dlatego jak sobie już wszystko ułożymy, możecie lekko dociskać, żeby ta cebula czym prędzej puści sok, tym będzie lepiej. Pamiętajcie o tym, żeby cukru czy tam miodu nie żałować, Bo to właśnie dzięki niemu będzie więcej soku i też stworzy się nam syrop taki gęstawy. Stosować to najlepiej jest raz dziennie po łyżce. Jeżeli ktoś nie przepada za smakiem cebuli, no to łyżeczce, ale preferowałbym i wolałbym, żebyście stosowali to po łyżce, dlatego że wtedy ma najlepsze działanie. Gdy narzucimy ostatnią warstwę, dosypujemy na samą górę dwie łyżeczki cukru. Wszystko zakręcamy i jeszcze dla pewności, że cukier obtoczył nam całą naszą cebulę, lekko potrząsamy. I tak jak wspomniałem, 10-12 godzin w ciepłe miejsce na blacie kuchennym może stać, z dala tylko od słońca. Zostawiamy, zrobi się sok, zrobi się syrop, więc wtedy sobie wrzucamy do lodówki, trzymamy to w lodówce, pijemy po łyżce dziennie i tak będzie gotowe i będziecie pewnie zdrowi szybciej niż normalnie byście przeczekali swój kaszel czy katar. Także ja polecam Wam syrop z cebuli, a Wy dajcie znać w komentarzach, czy też go stosujecie. Ok. Syrop z cebuli mamy już gotowy, już sobie czeka i odpoczywa. Teraz przygotujemy tak zwany naturalny antybiotyk. Dlaczego naturalny antybiotyk? Dlatego, że między innymi będziemy mieli tutaj antybakteryjny cynamon, będziemy tutaj też mieli czosnek, będziemy też mieli rozgrzewający imbir, pieprz cayenne i kurkumę, no a też sok z cytryny. I po prostu wszystko wrzucamy tutaj do blendera i blendujemy i po robocie. Tak naprawdę zajmie nam to 3-4 minutki, no i jeszcze obranie czosnku i imbiru. Ja sobie to już wcześniej przygotowałem. Ten napój, syrop, jak zwał, tak zwał, przyjmujemy 2-3 razy dziennie po dwie łyżeczki. Jest on bardzo dobry przy grypie, ale też ogólnie na odporność. W ogóle uważam, że w czasie jesienno-zimowym nie powinniśmy rozstawać się z czosnkiem i imbirem. Także tutaj potrzebujemy taki kawałek imbiru, dwa ząbki czosnku, które mam tutaj też już ubrane. Tutaj mam już przyszykowane jedną łyżeczkę kurkumy, jedną łyżeczkę pieprzu cayenne i jedną łyżeczkę cynamonu. I mam sok wyciśnięty z dwóch cytryn. Wszystko wrzucamy do blendera i miksujemy na jednolitą masę, potem przechowujemy w lodówce. Imbir, dwa ząbki czosnku, kurkuma, pieprz cayenne, cynamon, sok wyciśnięty z dwóch cytryn. Wszystko zamykamy i blendujemy do uzyskania jednolitej masy. Ok, zblendowane, gotowe. Przelewamy sobie wszystko do słoika i trzymamy w lodówce, spożywamy 2-3 łyżeczki 2-3 razy dziennie. Dwie łyżeczki myślę, że jest wystarczająco. Gdyby ktoś nie dawał rady, jeżeli chodzi o ten intensywny smak i czosnku, i imbiru, i pieprzu cayenne, i też z cytryny, to dolejcie sobie po prostu do tego troszkę wody i wtedy tylko przegotowanej i wtedy to wszystko razem pijcie.
Oczywiście, jeżeli spożywacie to w większej ilości osób niż w dwie, to możecie sobie przygotować od razu więcej tego i trzymać w lodówce. To na pewno Wam się nie popsuje, ale musicie to spożywać codziennie, żeby przynosiło efekty. W taki sposób pokazałem Wam, jak szybko zadbać o swoje zdrowie w okresie jesienno-zimowym podczas przeziębienia czy grypie. Syrop z cebuli na kaszel i na katar oraz naturalny antybiotyk, którym możemy wzmocnić swoją odporność, ale też właśnie zwalczyć grypę czy inne infekcje. Oczywiście, jeżeli Wy macie jakieś inne sprawdzone metody, przepisy, którymi leczycie się podczas infekcji bądź przeziębienia czy grypy, to dajcie znać w komentarzu, ja chętnie spróbuję, bo jestem zwolennikiem naturalnej medycyny, że tak powiem, jeżeli chodzi o przeziębienie, niż łykania od razu tabletek. No i oczywiście, jeżeli wcześniej nie wiedzieliście o tych przepisach, to dajcie też znać w komentarzu. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, a my już niebawem widzimy się z kolejnymi przepisami, także trzymajcie się, cześć.